W momencie obchodów stuletniej rocznicy wojny polsko-bolszewickiej, Bitwy Warszawskiej, no chcieliśmy pokazać swój zasób, potencjał tego zasobu, stąd pomysł na ikonograficzne przedstawienie to w postaci albumu. W albumie możemy przedstawić ikonografię, w albumie możemy przedstawić dokumenty, mapy i te wszystkie elementy źródłowe w odpowiedniej wielkości, tak żeby były dostępne dla każdego, kto ten album będzie przeglądał. Czyli zasób Archiwum Akt Nowych i nie tylko, na wyciągnięcie ręki w postaci dużoformatowego albumu.
Dokumenty pochodzą z zasobu Archiwum Akt Nowych z różnych zespołów. Jest to zespół Instytucje Wojskowe, gdzie znajdujemy dokumenty sensu stricte wojskowe. Jest też część z ataszatów Wojska Polskiego, wówczas rozsianych po Europie. Również dysponowaliśmy dokumentami zgromadzonymi w zasobie Związek Harcerstwa Polskiego. I to jest w ogóle zespół poświęcony Armii Ochotniczej, czyli wstępowaniu harcerzy do wojska, ich, ich udziału w obronie ojczyzny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Na zakończenie bardzo ważny zbiór znajdował się w zasobie Towarzystwa Straży Kresowej. To było towarzystwo, które obejmowało swoim działaniem tereny na wschód od rzeki Bug. W związku z powyższym dostawaliśmy tam materiały po Armii Czerwonej. To są plakaty, to są druki ulotne i to są również informacje, raporty.
Warto sięgnąć po ten album przede wszystkim dlatego, że jest to wydawnictwo ze wszechmiar unikatowe. Takiego doboru zdjęć, dokumentów, archiwaliów źródłowych nie znajdą Państwo nigdzie indziej. Z pietyzmem wielkim autorzy dobierali, selekcjonowali te materiały. Zdjęcia są również nośnikiem zupełnie innych treści, ponieważ ze zdjęć można odczytać klimat towarzyszący tamtym dniom, wielkie napięcie, które wisiało nad Polską. Nie tylko widać żołnierzy w polu, na linii walki, ale czuć grozę, która towarzyszyła wszystkim Polakom w oczekiwaniu na rozstrzygnięcie tej bitwy. To wszystko jest w tym albumie. Naprawdę polecam serdecznie. Ta książka jest dowodem heroizmu tamtych żołnierzy, ale jest też dowodem naszej postawy wobec własnej historii.